TVG-9. Polska wycofuje się z konferencji Durban II. Polska podjęła decyzję o wycofaniu się z uczestnictwa w konferencji przeglądowej Światowej Konferencji ONZ przeciw rasizmowi, dyskryminacji rasowej, ksenofobii oraz związanej z nimi nietolerancji, poinformował wieczorem rzecznik MSZ. No, jest to jakby odpowiedź na to, co powiedział Franco Frattini. Nie zamierzam milczeć, kiedy sprawa dotyczy fundamentalnych zasad Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej, dodał włoski minister spraw zagranicznych w wywiadzie prasowym. Przypomniał, że jedną z tych zasad jest totalne odrzucenie antysemityzmu. Tymczasem w pierwotnie przygotowanym projekcie dokumentu znalazło się m.in. następujące stwierdzenie. Polityka Izraela na terytoriach palestyńskich stanowi pogwałcenie praw człowieka, zbrodnię przeciwko ludzkości i współczesną formę apartheidu. Czyli filozofia tego Włocha Fratellego i polskiego MSZ-u jest taka. Jak ktoś Kalemu ukraść krowę, to bardzo zły czyn. Natomiast jak Kali ukraść komuś krowę, to bardzo dobry czyn. Be.